Witam serdecznie wszystkich zgromadzonych na dzisiejszej uroczystości, poświęconej upamiętnieniu miejsca walki spoczynku żołnierzy Pierwszego Morskiego Pułku Strzelców. Spotykamy się dzisiaj w tym szczególnym miejscu, na niepozornej, leśnej polanie, w Białej, gdzie historia przemawia do nas nie tylko przez pomniki i krzyże, ale przede wszystkim przez pamięć o ludziach, którzy tutaj walczyli i ginęli. Ziemia ta, naznaczona krwią żołnierzy Pierwszego Morskiego Pułku Strzelców, jest świadkiem odwagi, poświęcenia i niezłomności. Pierwszy piątek września tradycyjnie spotykamy się tutaj przy mogiłach poległych żołnierzy Pierwszego Morskiego Pułku, którzy wzięli udział w obronie tutaj terenów wejherowskich, Gdyni, walczyli o wolność i niepodległość Rzeczypospolitej w czasie drugiej wojny światowej. Jest to dla nas symboliczne znaczenie, bo świętujemy pierwszego września to rozpoczęcie roku szkolnego, a my tutaj chcemy uczcić pamięć młodych ludzi, którzy tutaj na tym terenie, służąc w pułku, poświęcili swoje życie, dlatego abyśmy mogli żyć w wolnej, niepodległej Polsce. Cieszy nas udział szkół, młodzieży, sztandarów, bo to pokazuje, że młodzież i przekazywanie tej wiedzy o tym heroicznym poświęceniu nie idzie w niepamięć, tylko my to pielęgnujemy, tą tradycję staramy się przekazywać młodszemu pokoleniu, aby pamięć o tamtych czasach nie, nie, nie poszła w niepamięć, tak można powiedzieć.
Kombatanci, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. W kilka dni po kolejnej rocznicy pamiętnego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku przybyliśmy do Białej, koło Wejherowa. Tutaj, w miejscu bitwy i wiecznego spoczynku żołnierzy Pierwszego Morskiego Pułku Strzelców, bohaterskich obrońców Wybrzeża z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, stajemy dziś do apelu pamięci. Chylimy sztandary i oddajemy hołd żołnierzom spoczywającym w tej zbiorowej mogile. Dochowali oni wierności przysiędze wojskowej składanej ojczyźnie i Bogu. Do końca zachowali godność i honor żołnierza polskiego.
Do was wołam, żołnierze Kompanii Wrześniowej tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, którzy przeciwstawiliście się niemieckiej i sowieckiej agresji. Wołam was, obrońcy Westerplatte, Poczty Polskiej w Gdańsku, Helu i Warszawy, żołnierze z nad Bzury, spod Mławy i Kocka. Was wzywam, obrońcy Grodna i Lwowa, walczący pod Szackiem i Wytycznem. Stańcie do apelu!
Przede wszystkim to miejsce ma wymiar szczególny, ponieważ tu jest niespełna trzydziestu zaledwie obrońców tych ziem, regionu ziemi wejherowskiej, którzy w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku we wrześniu stracili swoje życie. Dzięki opiece, no, takiej, takiej estymie, którą mieszkańcy Sopieszyna pobliskiego otaczali to miejsce, od wielu, wielu lat jest ono dla nas wszystkich symbolem walki i męczeństwa żołnierzy pierwszego Morskiego Pułku Strzelców.
Trzema! Ładuj! Salwo! Pa! Ładuj! Salwo! Pa! Ładuj! Salwo! Pa! osiemdziesiąt sześć lat minęło od wybuchu drugiej wojny światowej. Wiemy, że historia potrafi zatoczyć koło, czego przykładem jest od trzech lat konflikt u naszych sąsiadów na Ukrainie. Tam również giną młodzi ludzie, giną cywile i tak jak osiemdziesiąt sześć lat temu tutaj heroicznie pierwszy pułk morskich strzelców bronił terenów Wejherowa, tak dzisiaj wiemy, że po, po, po takim czasie na Ukrainie również giną młodzi ludzie, więc uświadomienie tego, że musimy pamiętać, że wolność i, i kraj, który został nam osiemdziesiąt sześć lat temu oddany, nie jest raz na zawsze i musimy o tą wolność dbać i ją pielęgnować.
Tak mała jest wieczność, że w serce żołnierza zapada się cała, gdy strzał w je uderza. Lecz Polska nie zmieści się nawet w serc górach. To my z niej wstajemy, jak ognie w mundurach.
Mierzymy ojczyznę tętnami miłości. Bez Polski nie chcemy znać żadnej przyszłości. Rodzinnych stron dzwony ucichły w pamięci, bo Bałtyk przytroczył śmierć koniom do pęcin.
Tak strasznie dobrze mieć Stena w ręku i śmiać się śmierci prosto w twarz, a potem zmierzyć i prać bez lęku za kraj, za honor nasz.
Halo, halo, tu Warszawa i wszystkie rozgłośnie Polskiego Radia. Dziś rano o godzinie piątej minut czterdzieści oddziały niemieckie przekroczyły granicę polską, łamiąc pakt o nieagresji. Bombardowano szereg miast. Za chwilę usłyszą Państwo komunikat specjalny.
A więc wojna. Z dniem dzisiejszym wszelkie sprawy i zagadnienia schodzą na plan dalszy. Całe nasze życie publiczne i prywatne przestawiamy na specjalne tory. Weszliśmy w okres wojny. Cały wysiłek narodu musi iść w jednym kierunku. Wszyscy jesteśmy żołnierzami. Musimy myśleć tylko o jednym. Walka aż do zwycięstwa.